Ach, wyszedł. Yeah. Czekaj. No trzydzieści i pół. A!
Super dzień, co?
No naprawdę. To już teraz wiecie, gdzie jedziemy w takim razie. Ale z jaką dzisiaj silną ekipą. Także...
Sami te teoretycy.
Sami teoretycy.
Tak, teorię już znamy.
Zero, zero praktyki.
Z teorii już wszystko wiemy.
Tak.
Ale na rybach już byliśmy kiedyś, także możliwe, że poszczęści się, że ryba będzie. Michał na przykład już dzisiaj w nocy wygrał Grand Prix Polski.
Spinningowe brzegowe Grand Prix Polski.
Pierwsze miejsce, gratulujemy.
I
Tylko później się obudził przed koronacją i
przed koronacją. No ja nie, nie wybaczę ci tego, nie?
<laughs> nie, do, nie dostał pucharu.
Bo miałem dostać gratulacje właśnie od człowieka, który nigdy nie składa gratulacji. A właśnie podchodził i Zosia mnie obudziła, no i...
Tak było.
Daniel, Kowa Daniel Kowalski się nazywa ten człowiek.
Takie, <laughs> takie są fakty.
Takie mam, takie mam obrotóweczki fajne.
Pokaż.
Pięknie.
No taką.
Proszę wymieniać po nazwisku.
Kolega Michał mi kiedyś polecił, jak pierwszy raz na sam Jacka zabierał. Tak. Zresztą taką mu urwałem, nie?
To będzie tak.
Ale ładna, pokaż, pokaż, z bliska pokaż.
Bo jeszcze wtedy nie, nie oddałem. Proszę.
No śliczna, pokaż ten listek.
No i do tego obiektywu musisz pokazać.
O, no, prawdziwy listek.
Listek, o. Da.
No.
Posiadam również y, małe napstrąga wahadłóweczki. Na jedną coś złapałem raz w życiu. Bo raz w życiu na nie łapałem.
Gałąź? A, to dlatego pewnie.
No i parę takich woblerków niedużych.
Na dwa na raz będziesz łowił?
Tak, ale y, szeregowo.
A, dobrze, no słusznie, rozsądnie.
Szeregowo, bo, bo będę próbował właśnie takich, takich przynęt fajnych.
Dobrze.
Oczywiście jestem nastawiony bardzo pozytywnie dzisiaj,
Jak my wszyscy.
Wszyscy.
ale ja najbardziej.
O, a tutaj jakie masz kolorowe cukiereczki, pokaż.
Takie mam, takie mam tanty.
O kurczę, to są fiszapki?
Tak jest, szapki.
Piękne.
O,
Ale ładnie poukładane, kolorowo wszystko.
Ładnie to tu pachnie.
bardzo ładnie pachną.
Już nie wiem, czy to tak te kanapki jego pachną, czy to te, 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 te larwy tak pachną.
To, ale zapach... Zapach się nie nagrywa. <laughs>
Plus jeszcze posiadam takie jeszcze niesprawdzone przynęty.
Mówiłam, żebyś nie wypuszczał.
O, takie robalki.
Uuu.
Myślę, że to będzie też,
Przetestujesz? A to ma zapach jakiś?
no właśnie, taki jakiś ma zapach, ale Chyba gumy.
Zapach gumy.
No i mam to.
Unikalny.
Jeszcze coś masz?
Tak, mam jeszcze killera śmierdziucha.
Poka, poka.
Nie wiem gdzie.
Glizdę.
Zaraz w tym bajzlu to znajdę. Oj, mam nawet wyczepiaczki ładne.
No piękne.
Na takim magnesiku.
A to nowe?
Żeby nikt mi... Yy, łańcuszek nowy. Sprężynka znaczy się?
A i papier toaletowy masz.
Obowiązkowo. To bez tego nigdy nie się nie ruszam.
No. Porządna firma. <laughs> Nie wychodzę z domu.
No i... No i takie mam... O...
A to są liberki.
Liberki, tego raczej nie będę otwierał w samochodzie.
Ja już otworzyłam i wszyscy byli zadowoleni. Ale będzie. Ale masz zapasy. W razie jak nazrywam już wszystko, to przyjdę do ciebie.
I najważniejsze, Yahoo.
Yahoo!
Proszę tutaj zestaw Libry cały. Jest. No i jakby zabrakło jeszcze fish-upu.
Troszeczkę.
Troszeczkę.
Dobrze.
I tej przynęty proszę przede wszystkim nie nagrać. To jest najważniejsza przynęta pstrągowa. Kibel tak zwany.
To jest z uszczelki yy, do kibla.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Sok z gumi jagód tam masz jakiś?
Żadnych, żadnych przegapionych brań. Będę zacinał, zanim ryba będzie przy, przed przynętą.
Dobra, dawajcie, bo y, podjechali
Właśnie o...
Pociąg, pociąg odjeżdża.
wędkarze.
Odjazd.
<laughs> Się wysypią wędkarze z pociągu.
Wycieczka z N R D przyjechała właśnie. Sadała w białych skarpetkach. O, ty, zapomniałem wędki wyjąć.
<laughs> Przyda się. No. To teraz już jesteśmy gotowi.
Jest taka piękna.
Ach, wyszedł. Ale śmiesznie. Widziałam go z daleka. No patrz, jakie aktywne są dzisiaj. Michał też miał wyjście przed chwilą.
No, Tomek Wędkuje.
<laughs> Cicho. Oj, chyba na windę go muszę wziąć. Jest.
Dobra, fajnie. No, hej, hej, hej.
Taki rybeczek. Śliczny, ale fajnie wziął, wyszedł z tej rynienki. To ten, co tak wychodził?
Szluga.
Ale załyczył.
No.
Chcesz cążki?
Bez, bezzadziorowe to.
A, bo ty masz gumkę? Nie.
No to
Ładny, jaki żółciutki.
No.
Dobrze mu. Hihi. Jak go ładnie widać było. Gratuluję, jeden jeden. <laughs> To ty? Ryba się rzuciła. No. Muszę tam podać pod ten krzaczek. A tam już palemki rosną. Niedziela palmowa jest i... Ła, jest! <laughs> Ale ładnie. Branko nagrane. Chodź, chodź, chodź. Hihi. Maluszek. Ale jak ładnie wziął, na pewno to widzieliście. Dobra, zaraz go wyplączę i będzie prezentacja. Taki maluszek, ale jest! Śliczny. I do wody. Pa, pa. U, ładny.
A.
Haha, śliczny.
Możemy?
No mierzymy, mierzymy. Czekaj. No trzydzieści i pół. Poczekaj, jeszcze zdjęcie ci zrobię. Beautiful.
Super dzień, co?
No naprawdę. Już tutaj mówiłam, że co branie, co, co miejscówka, to branie.
<laughs> Taki ładniaczek. Tylko do wody. Yeah! Jest! Czekaj, idę do ciebie. Jakoś. Trzeba go zmierzyć. Mierzymy go? Pokaż. Fajny.
Fajnie.
dwadzieścia pięć?
Nie no, dwadzieścia dziewięć.
siedem, osiem, siedem i pół, siedem. Bardzo ładna rybka. Dzielna.
Wierna, nie.
<laughs> Gratuluję. Super ten dzień dzisiaj jest, wiecie? Naprawdę, aż przetrę obiektyw. Zobaczcie, jaki super. <laughs> Przetarty obiektyw. Na woblerka. <laughs> Ale dzisiaj eldorado. Na razie klejniaczki, chociaż Michał złapał takiego trzydziestaka chyba, jeśli dobrze pamiętam, ale zobaczcie, jak fajnie się łowi. Kurczę. Dobra, nie mogę go wypiąć. Uwaga, będę demonstrować rzut z katapulty. Czyli tak. Ale poleci. O, no trochę nie, niedaleko, ale, ale poszło. Słuchajcie, mamy już trzynaście ryb w sumie. Naprawdę biorą jak szalone.
Tego można zmierzyć, zobaczcie.
Ale śliczny.
Piękny ubarwiony.
No. Hmm. Czekaj. Miareczka.
trzydzieści jeden. No pięknie. Do wody. Gratuluję. Jest. O, lepszy. Uuu. A! Ty, ale to nie był chyba ten. Nie wiem, czy to nie był kleń. Ale ładny. Chodź, chodź. Pod tego kamienia. O! A! Hihi. Chodź, chodź. Trzymaj. Trzydzieści. Trzydzieści. No trzy.
Trzy.
Ha! Piękna rybka. Taka rybka. Następny. Malulek. Ale jest.
Hi, jaki malec. Dobra, zatrzymaliśmy się na jedzonko. Już jest za dwadzieścia druga. Łowimy chyba od dziewiątej, nie?
Tak.
A słuchajcie, mamy no eldorado, trzeba powiedzieć. Ile ryb złowiliśmy?
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwie ryby złowiliśmy.
Porówno.
<laughs> Remis. Eee, największego pstrążka... Ty złapałeś trzydzieści jeden chyba, nie?
Tak.
Ja chyba trzydzieści trzy. Zresztą myślę, że będzie na filmie. Um, rzeka nam się zrobiła szybka. Zobaczcie, jak to wygląda. Płynie jak wariat. Ale wreszcie mamy pstrągowanie takie, jakie być powinno. A teraz będziemy sobie jeść obiadzio.
Mm. Mm.
Mm, taki pyszny, zobaczcie. Standardowo kaszka z gulaszem, cieplutka, pyszniutka. Naprawdę jest bosko. No i pogoda przepiękna. Słońce daje czadu. A tak naprawdę te ryby dzisiaj biorą na wszystko. Łowimy na twarde przynęty, na miękkie przynęty, na, na wszystko są wyjścia, są brania. W pewnym momencie był taki odcinek, że co, co miejscówka to, to przynajmniej branie, jak nie ryba. Ja w jednym miejscu cztery ryby złowiłam, tam gdzie, tam gdzie tego największego pstrąga. No jest przepięknie. Dotlenimy się na pewno.
Chyba, chyba jeszcze klenik ucieknie.
No właśnie wydaje mi się, że klenik uciekł. Taka duża ryba była na kiju z czerwonymi płetwami. Podejrzewam, że to mógł być kleń, może jaś, ale kluska całkiem niezła. Tak. Tak. Zjemy sobie obiadziu, wypijemy herbatusie i, i łowimy dalej. Co tu robić? No przecież na rybach <laughs> jesteśmy, nie? Do zobaczenia z rybą. Ale kołek wszedł, no. Jest. Kołek wszedł, ale jest!
<laughs>
Nie.
Śliczny, ale kolor ma ładny.
Ale...
Zobacz, jaki piękny.
Arek.
Cicho, to się nagrywa. Nie, ten nie jest wymiarowy nawet. Ale zmierzymy go. Ahaha. Rozłóż, proszę. Ale fajnie, tam daleko, zobacz, pod tym, pod tą kłodą samą tam na końcu. Trzydziecha, trzydzieści i pół.
No.
<laughs> Taka ładna rybka. Tadam! <laughs> Idzie do wody. Opa! A, poszedł. <laughs> Ale nie był duży, ale super. Widziałeś? <laughs> Pięknie. <laughs> Ładnioszek. Pokaż do kamery. No. Dobrze, słuchajcie, kończymy to dzisiejsze łowienie. Jest godzina, która jest godzina? Sprawdzałeś?
Pół do szóstej.
Pół do szóstej. Bardzo fajnie połowiliśmy. Uff, kupę czasu. osiemnaście tysięcy kroków, pewnie teraz już więcej. Ale co najważniejsze, złapaliśmy trzydzieści ryb w dwie osoby. trzydzieści ryb. Największe były pstrążki trzydzieści trzy centymetry. Dwa, jeden trzydziestak i reszta takie mniejsze.
Nie no, jeszcze chyba ze dwa po trzydzieści jeden były.
Tak?
Mhm.
Także było tego trochę i w ogóle wszystkie te rybki bardzo ładne, grubiutkie takie, dużą frajdę z holu nawet, nawet te małe dawały. Także jesteśmy spełnieni w stu procentach.
To zagrały głównie tanty dwa i pół cala.
U Michała, a ja tylko na obrotówki łapałam.
I obrotówki też. U mnie też.
Tak. Ale taki odcinek yy, teraz obeszliśmy, który naprawdę jest uroczy bardzo. E, bardzo taka bystra woda. No i przede wszystkim obfita w ryby. No to nie spodziewaliśmy się aż takich sukcesów dzisiaj.
Więc naprawdę super. Na pewno yy, naoglądaliście się trochę tych rybek. Właśnie. Coś powiesz, panie Michale, jeszcze?
No woda trochę inna, trochę szersza i płytsza, taka fajna, czytelna. Fajne rynienki.
Kamieniste dno.
Tak, właśnie, właśnie to, to żwirek wszędzie.
Taka górska.
Także, także fa, fa, fa.
Zimna, mokra. To też ważne. <laughs>
Fajne rybki pewnie brały.
Tak, także cieszymy się, że obejrzeliście do końca. Łapki w górę. Subskrybujcie, lajkujcie. Ym, chyba jeszcze dzwoneczek można nawet wcisnąć, nie wiem. W każdym razie zapraszam na następne filmy, bo teraz to już, słuchajcie, będzie tylko grubo. Nawet się nie spodziewacie. Ale nie będziemy zdradzać nic na razie. Do zobaczenia.